Dziś przyjrzymy się sprawie z pierwszej połowy dwudziestego wieku, więc usiądź wygodnie, bo przenosimy się do Francji. Pauline Pikard urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku jako najmłodsza córka Fransa i Marianny Pikard. Mieszkała z rodzicami i ośmiorgiem rodzeństwa na farmie w odległej francuskiej wiosce Gausa Ludo, położonej wśród surowych gór Montedere. Picardowie byli prostymi ludźmi ze wsi, mówiącymi wyłącznie w języku bretońskim, z wyjątkiem Fransa, który potrafił mówić po francusku. W latach dwudziestych dwudziestego wieku wiejska Francja była w dużej mierze wolna od nowoczesnych udogodnień. Wielu wioskom brakowało prądu, a rodziny rolnicze używały lamp naftowych i wozów konnych do transportu. Życie kręciło się wokół pracy na roli. Rodziny opiekowały się zwierzętami gospodarskimi, orały pola i uprawiały rośliny, by się utrzymać. Bieżąca woda była luksusem dostępnym dla nielicznych. Większość korzystała ze studni lub strumieni do codziennych potrzeb. Kobiety spędzały długie godziny, piekąc chleb we wspólnych piecach, piorąc ubrania ręcznie i konserwując żywność na trudniejsze miesiące. Pierwsza wojna światowa pozostawiła ślady we Francji, ale na odległych terenach zmiany następowały powoli, a stare tradycje pozostawały głęboko zakorzenione. Od dzieci, nawet tak młodych jak Paulina, oczekiwano pomocy przy prostych obowiązkach, jak karmienie kur czy zamiatanie podłogi. Starsze dzieci przejmowały więcej obowiązków, pomagając w polu, cerując ubrania lub opiekując się młodszym rodzeństwem. Życie było wspólnym wysiłkiem, a każdy w rodzinie miał swoje obowiązki. szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku dwuipółletnia Paulina wyszła na dwór pobawić się z rodzeństwem. Wiosna w Bretanii przyniosła łagodniejsze dni, a na polach zaczęła pojawiać się świeża zieleń. Dzieci radośnie biegały po trawie i grały w proste gry na świeżym powietrzu, jak zazwyczaj przed kolacją, gdy pogoda dopisywała. Madame Pikard zawołała swoje dzieci i wszystkie szybko pobiegły do domu. Nikt nie chciał nie słuchać matki, ale Paulina nie wróciła. Na początku Madame Pikard założyła, że dziewczynka po prostu oddaliła się w inną część posiadłości, być może w pobliże ogrodu lub stodoły, ale kiedy zawołała ponownie, tym razem trochę głośniej, wciąż nie było odpowiedzi. Ogarnęło ją narastające poczucie niepokoju. Marianna zaczęła przeszukiwać dom i najbliższe otoczenie, wołając swoją córkę. Jednak cisza trwała, a poczucie, że coś jest nie tak, pogłębiało się. Do wieczora rodzina dokładnie przeszukała gospodarstwo, ale nie było żadnego śladu Pauliny. Z upływem godzin niepokój rósł, a do zmierzchu przyszło kilku sąsiadów z pomocą. Zaczęli przeszukiwać pobliskie pola i okoliczne tereny, wołając imię Pauliny w narastającym mroku, ale ich wołania spotykały się z ciszą. Następnego dnia poszukiwania nabrały tempa. Wieść rozeszła się szybko i wkrótce cała wieś wydawała się zaangażowana. Przeszukiwali pola, przeczesywali gęste zarośla, a nawet zapuszczali się na skraj lasu. Mieli nadzieję na jakąkolwiek wskazówkę, jakikolwiek znak, który mógłby doprowadzić ich do Pauliny, ale wciąż nie było po niej śladu. Z upływem kolejnych dni niepewność coraz bardziej ciążyła wszystkim. Nikt nie potrafił powiedzieć na pewno, co stało się z tą małą dziewczynką ani dokąd poszła. Poszukiwania nie przyniosły żadnych rezultatów, a brak jasnych odpowiedzi sprawiał, że narastały domysły. Jak to często bywa, gdy ktoś znika, zaczęły pojawiać się różne teorie. Jedni mówili o tragicznym wypadku, inni sugerowali, że porwało ją dzikie zwierzę i zaciągnęło do lasu. Niektórzy mieli mniej dramatyczne podejście, wierząc, że mogli ją zabrać przejezdni obcy ludzie. Jednak zapytani o taką możliwość nikt nie potrafił sobie przypomnieć, by tamtego dnia widział kogoś obcego lub coś niezwykłego. Ludzie mieli trudności ze zrozumieniem wydarzeń z popołudnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, a bez dowodów wszystko, co mogli zrobić, to zgadywać. Jednak jeden mężczyzna nie uniknął podejrzeń. Krzysztof Caramon, domokrążca i okazjonalny parobek u Pikardów, był widziany, jak obserwował Paulinę z niepokojącym zainteresowaniem w dniu jej zaginięcia. Jego przeszłość budziła jeszcze większe zainteresowanie, ponieważ miał zszarganą reputację i spędził pięć lat w więzieniu za napaść na małe dziecko. Plotki szybko rozprzestrzeniły się po wiosce, zwłaszcza dotyczące jego podejrzanego zachowania. Niektórzy mieszkańcy opowiadali, że widzieli go kręcącego się w pobliżu bawiących się dzieci, a jego wzrok był na nich skupiony aż za bardzo. Inni mówili, że pytał o zwyczaje dzieci, co wielu mieszkańców uznało za niepokojące. Jednak inni odrzucali te relacje jako zwykłe plotki, podchodząc sceptycznie do dowodów i obawiając się pochopnych wniosków. Jednak pewien szczegół komplikował sprawę. Krzysztof Caramon widziano, jak opuszczał wioskę w południe kilka godzin przed ostatnim pojawieniem się Pauliny. Jednak z powodu przeszłości i powiązań z rodziną został aresztowany i przesłuchany w sprawie zaginięcia dziewczynki. Zaprzeczył udziałowi, twierdząc stanowczo, że nie miał z tym nic wspólnego. Policja sprawdziła jego alibi i znalazła świadków potwierdzających, że był wtedy w innej wiosce. Paulina uznana była za zaginioną bez dowodów przeciwko niemu, więc musieli go wypuścić. Wiele osób nadal nie było przekonanych. To wydawało im się zbyt wygodne. Wierzyli, że wie więcej niż przyznaje.
szóstego maja podczas trwających poszukiwań napłynęły wieści z Cherbourga, tętniącego życiem portu ponad czterysta kilometrów od bretońskiej wioski, gdzie zaginęła Paulina. Na ulicach miasta znaleziono porzuconą małą dziewczynkę, a doniesienia mówiły, że była uderzająco podobna do zaginionego dziecka. Władze zabrały ją do szpitala, a choć jej twarz była nieco wychudzona i zmęczona po przeżyciach, gdy Madame Marianna Pikard zobaczyła fotografię, była pewna, że to zdjęcie jej córki patrzącej na jej męża. Powiedziała: moja biedna mała Paulina, ale jak ona mogła się tak bardzo od nas oddalić? Szlochała, nie mogąc pojąć, jak ta dziewczynka mogła przebyć taką odległość. Gazety donosiły, że dziecko przypominające tę dziewczynkę zostało znalezione porzucone na ulicach miasta. Jednak szczegóły dotyczące tego, jak dokładnie ją odnaleziono, różniły się. Część artykułów twierdziła, że porzucono ją na ulicy Kopel, inne, że odebrano ją z domu przy ulicy Crespel. Jedna z relacji sugerowała nawet, że ostatnio widziano ją z tajemniczą kobietą ubraną w łachmany. François i Marianna Pikard natychmiast wyruszyli, zostawiając jedyny znany sobie świat. Podróż była długa i dezorientująca. To był ich pierwszy raz, kiedy podróżowali pociągiem. Dla wielu wiejskich rodzin we Francji podróż pociągiem była rzadkością, symbolem szybko zmieniającego się świata. Państwo Pikardowie, którzy żyli zgodnie z cyklami natury, teraz znaleźli się w dużym, uprzemysłowionym mieście z jego ruchliwymi ulicami, samochodami i nieznanymi dźwiękami. Na wsi ich domy były prostymi kamiennymi budynkami z dachami krytymi strzechą lub łupkiem. W Cherbourgu budynki były wysokie, a ulice pełne sklepów, kawiarni i latarni elektrycznych. To był wyraźny kontrast do ich cichej wioski, gdzie czas wyznaczał dzwon kościelny, a zimowe wieczory spędzano przy cieple ognia. Monsieur i Madame Picard przybyli ósmego maja i natychmiast udali się do szpitala, z sercami bijącymi z desperacką nadzieją. Tam czekało na nich wątłe dziecko. Przypominała Paulinę, lecz była chudsza, cichsza i co dziwne ich nie rozpoznała. Co gorsza, kiedy próbowali z nią rozmawiać, było oczywiste, że nie rozumie ani słowa po bretońsku. Pojawiły się wątpliwości, czy to naprawdę było ich dziecko, czy jako tak młoda osoba zapomniała rodzinę i język. Znalezione przy niej przedmioty nie wyjaśniały niczego. Pikardowie nie rozpoznali żadnego z nich. Lekarze uspokajali ich, tłumacząc, że najpewniej to afazja, która może pojawić się po urazie mózgu, traumie lub infekcji. Jednak pomimo ich słów, wciąż pozostawała niepewność, czy to dziecko rzeczywiście było ich córką. Władze zachęcały ich, by dali sobie czas, mówiąc, że może minąć trochę czasu, zanim Paulina, która najwyraźniej bardzo cierpiała, zacznie ich sobie przypominać.
Tej nocy zostali w szpitalu, obserwując, jak śpi, szukając czegoś, czegokolwiek, co potwierdziłoby, że jest ich córką. Następnego ranka, mimo wątpliwości, Franciszek publicznie stwierdził, że jest pewien, iż ta dziewczynka to Paulina. Po tym dziecku powierzono ich opiece, gdy wrócili do swojego domu w wiosce. Wszyscy odetchnęli z ulgą, że państwo Pikard odzyskali córkę, choć większość przyjęła jej powrót z ostrożnym optymizmem. Dziewczynka została odnaleziona bardzo daleko, w nietypowych okolicznościach, ale najważniejsze, że wróciła do domu. Jednak za zamkniętymi drzwiami w domu Pikardów zapanował niepokój. Dziecko pozostawało dziwnie milczące, nie okazując żadnych oznak rozpoznania otoczenia. Unikała miejsc, które dawniej kochała Paulina. Nie biegała po polach ani nie bawiła się koło stodoły. Rodzeństwo było przekonane, że to ich siostra, a sąsiedzi akceptowali ją jako Paulinę. Jednak gdy zaprowadzono dziewczynkę w miejsce, gdzie zaginęła, wyraźnie się zaniepokoiła i zapłakała ze strachu na widok tego miejsca. Pielęgniarki, które wróciły z rodziną do Bretanii, były pewne, że to zaginione dziecko jest już w domu i że powodem wszelkich wątpliwości było to, że po prostu była przytłoczona wszystkim, co przeszła, jednak François i Marianne Pikard nie mogli zignorować tego, co się działo. Dziecko w ich domu było ciche, zamknięte w sobie i niespokojne w znajomym otoczeniu. Nie rozpoznawała ich ani nie mówiła ani słowa w ich języku. trzynastego maja miejscowy rolnik o imieniu Ismarton przyszedł zobaczyć dziecko. Przyglądał się jej uważnie, z wyrazem twarzy, którego nie dało się odczytać. Coś w niej, albo może w całej sytuacji, wytrąciło go z równowagi. Nagle zwrócił się do François i Marianny, pytając: Mała jest w domu? Jesteście pewni, że to naprawdę ona? Niepokojący ton sprawił, że wszyscy w pokoju się spieli. Jego twarz wykrzywiła się w emocji, której nikt nie potrafił nazwać, a potem bez ostrzeżenia wybuchnął dzikim śmiechem. Boże, pomóż mi, jestem winny! Zawołał głośno, po czym wybiegł z domu. Szok po jego wybuchu był dziwny, ponieważ wcześniej nikt tak naprawdę nie kwestionował faktu, że to dziecko może nie być Pauliną. Władze wkrótce go aresztowały i przewiozły do szpitala psychiatrycznego w Kamperze, historycznym mieście w zachodniej Bretanii. Tam lekarze ocenili jego stan psychiczny. Jednak jego zagadkowe wyznanie tylko pogłębiło tajemnicę związaną ze zniknięciem małej dziewczynki. Dwa tygodnie później znów wydarzył się horror. Rowerzysta przejeżdżający przez wieś natknął się na makabryczny widok. W płytkim rowie, częściowo ukryte w trawie, leżały rozkładające się szczątki małego dziecka. Ciało było poważnie okaleczone i nie do rozpoznania.
W pobliżu starannie złożona leżała sukienka i para zakrwawionych butów. Skontaktowano się z policją i wkrótce cała wieś zebrała się w tym miejscu, by zobaczyć zwłoki. Jednak wszyscy byli zszokowani, ponieważ cały teren i rów były już dokładnie przeszukane. Po początkowym zaginięciu Pauliny ludzie zaczęli się zastanawiać, czy ciało nie zostało tam dyskretnie umieszczone, wiedząc, że zostanie znalezione. Ale pojawiła się druga tajemnica, która tylko pogłębiła grozę. Niedaleko szczątków dziecka znaleziono czaszkę dorosłego mężczyzny. Jego rysy były tak zniszczone, że nie dało się go rozpoznać. Kim był i czemu jego głowa leżała tak blisko ciała dziewczynki? Gazety były przekonane, że odnalezione ciało należało do Pauliny Pikard. Zwłaszcza że znaleziono sukienkę, a buty znalezione na miejscu zdarzenia zostały zidentyfikowane jako dokładnie te same, które dziewczynka miała na sobie w dniu zaginięcia. Franciszek Pikard początkowo wierzył, że to jego córka, lecz po przesłuchaniu przez komisarza zwątpił. Zawahał się i patrząc na małe ciało powiedział: ubrania i buty, tak, to jej, ale czy to naprawdę ona? To drugie dziecko jest do niej bardzo podobne. Tego samego dnia przybył sędzia, aby przejąć śledztwo, ponieważ władze prowadzące sprawę miały więcej pytań niż odpowiedzi. Doktor Policin był pierwszym, który zbadał ciało. Znalazł ślady obrażeń i nakazał przewiezienie go do Châteaulin na dalsze badania. Drugi lekarz później zidentyfikował ranę kłutą w pachwinie, która miała około centymetra długości i dwóch centymetrów głębokości. Początkowo podejrzewano brutalne morderstwo, ale śledczy rozważają teraz, że dziecko mogło umrzeć z wychłodzenia. Mimo autopsji nie ustalono jednoznacznej przyczyny śmierci. Sędzia musiał wydać orzeczenie dotyczące tożsamości tej małej dziewczynki i uznał, że odnalezione ciało należało do zaginionego dziecka, Pauliny Pikard, i oficjalnie uznał jej śmierć za nieszczęśliwy wypadek. Bez wyraźnych dowodów przestępstwa sprawa została zamknięta. Paulina została pochowana, a jej pogrążona w żałobie rodzina pożegnała ją wprost trumnie z białego drewna. To miało być zakończenie po tygodniach poszukiwań i niepewności. Jednak miesiąc później, w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, po całej Bretanii zaczęły krążyć nowe plotki. Niektórzy twierdzili, że dziewczynka wciąż żyje, została porwana i wywieziona daleko od domu. Szczególnie uporczywa teoria sugerowała, że bogata rodzina zabrała ją, a aby ukryć swoją zbrodnię, zostawiła w jej miejsce ciało własnego zmarłego dziecka. Te opowieści rodziły trudne pytania. Jeśli dziewczynka znaleziona w Cherbourgu nie była Pauliną, a ciało na polu również nie należało do niej, co tak naprawdę się wydarzyło? Spekulacje narastały do tego stopnia, że wielu wierzyło, iż śledztwo zostanie wznowione. Ale mimo niepewności władze pozostały przy swojej decyzji. Nie przeprowadzono dalszego dochodzenia, ani nie prowadzono dodatkowych poszukiwań.
Bez nowych dowodów podważających ich wnioski, sprawa pozostała oficjalnie zamknięta. Prawda pozostała nieuchwytna, pozostawiając rodzinę Picara i mieszkańców wioski z pytaniami bez odpowiedzi, które, jak sądzili, mogą nigdy nie zostać rozwiązane. Mała dziewczynka, którą znaleziono na ulicach Cherbourga, została wysłana do sierocińca i nadano jej imię Maria Ludwika Paulina. Jednak z biegiem czasu wydarzyło się coś. Nabrała pewności siebie i zaczęła mówić perfekcyjnie po bretońsku. Nie pamiętała swojego pochodzenia, ale szybko się zaadaptowała, zyskując przydomek dziewczyna o pięknym uśmiechu. Kilka rodzin chciało ją adoptować, ale pozostała pod opieką sióstr franciszkanek, aż do tragicznego wydarzenia dwa lata później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, kiedy zachorowała na odrę i zmarła. Los Pauliny Pikard pozostaje tajemnicą. Czy naprawdę była tą dziewczynką odnalezioną w Cherbourgu, porwaną i zwróconą bez pamięci o swojej przeszłości, czy też zginęła tamtego wiosennego dnia? Jej ciało zostało pozostawione do odnalezienia dopiero wtedy, gdy ktoś sobie tego zażyczył. A jeśli została zastąpiona, kim była dziewczynka, która zajęła jej miejsce? Witam wszystkich i bardzo dziękuję za wysłuchanie. Jak zwykle proszę, zostawcie swoje komentarze lub uwagi i mam nadzieję, że zobaczymy się ponownie w kolejnym Briefcase.